Poznaj dwadzieścia pięć najczęściej używanych czasowników w języku angielskim.
Be.
Być.
I am busy today.
Jestem dziś zajęty.
Have.
Mieć. Posiadać.
I have two brothers.
Mam dwóch braci.
Get.
Dostawać. Otrzymywać.
Hopefully, I get another chance.
Mam nadzieję, że dostanę jeszcze jedną szansę.
See.
Widzieć. Zobaczyć. Zauważyć.
I see you.
Widzę cię.
Need.
Potrzebować. Wymagać.
I need a break.
Potrzebuję przerwy.
No.
Wiedzieć.
I don't know what's going on.
Nie wiem, co się dzieje.
Find.
Znaleźć. Odkryć.
I can't find my phone.
Nie mogę znaleźć mojego telefonu.
Take.
Wziąć.
I take a shower every morning.
Biorę prysznic codziennie rano.
Want.
Chcieć.
I want to go home.
Chcę iść do domu.
Make. Do.
Wykonywać, robić, czynić.
I do my homework every day after school.
Odrabiam lekcje codziennie po szkole.
Go.
Iść, pójść.
I'm going to school.
Idę do szkoły.
Look.
Patrzeć, spoglądać.
Look at this.
Patrz na to.
Learn.
Uczyć się.
Learn English every day.
Ucz się angielskiego każdego dnia.
Help.
Pomagać.
Could you help me?
Czy mógłbyś mi pomóc?
Think.
Myśleć, sądzić.
What do you think about it?
Co o tym myślisz?
Read.
Czytać.
She loves to read.
Ona uwielbia czytać.
Give.
Dawać, podarować.
Give me your hand.
Daj mi rękę.
Play.
Bawić się, grać.
Can I play with your dog?
Czy mogę pobawić się z twoim psem?
Feel.
Czuć.
How do you feel?
Jak się czujesz?
Put.
Postawić, położyć, kłaść.
I can't remember where I put my glasses.
Nie mogę sobie przypomnieć, gdzie położyłem moje okulary.
Change.
Zmienić, odmienić.
I want to completely change my lifestyle.
Chcę całkiem zmienić mój styl życia.
Say.
Mówić, powiedzieć.
What did you say?
Co powiedziałeś?
Cut.
Rozcinać, ciąć.
Do these scissors cut well?
Czy te nożyczki dobrze tną?
Try.
Próbować. Usiłować.
You should at least try.
Powinieneś przynajmniej spróbować.
Use.
Używać. Posługiwać.
I use this cream every day.
Używam tego kremu codziennie. Czy ten film był dla Ciebie przydatny? Napisz w komentarzu.